Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, jak widzicie, zajmuję się wypasem kur. Pastuszek Kazio pasie swoje kury i pilnuje. O! Kurka wyszła z drugiej strony. A moje psy są spuszczone na podwórku. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Chciałem dla was nagrać, już zaczynać odcinek, ponieważ w tym odcinku pokażę wam, żeby tylko tu nie przyszedł. W tym odcinku pokażę wam, jak to zrobić, żeby nie zamarzała woda w poidle, kiedy na dworze panuje mróz. Co prawda w tej chwili mrozu nie ma, nie ma również śniegu, ale umówmy się, ani śnieg, ani mróz nie są mi potrzebne do tego, abym mógł pokazać wam, jak to zrobić. Pewnie atmosfera, w której bym to nagrywał, byłaby troszkę bardziej taka zimowa i dostosowana do tematu, ale tak jak powiedziałem, na dobrą sprawę ja nie potrzebuję ani śniegu, ani mrozu, żeby pokazać wam, jak to zrobić. Oj, kureczko, ryzykujesz, ryzykujesz i to mocno. Którędy ona wyszła? Musiała mieć tutaj gdzieś szczelinę jakąś. Amari Lobo, chodź, idziemy do domu. Będę spokojniejszy. Chodź, Lobo. Gdzie on jest? Idziemy do domu. Już? Raz, raz. Dobry piesek, tak. Poczekaj tutaj. Jeszcze Loba trzeba zgarnąć. Lobo! Już tutaj do mnie. Chodź, idziemy do domu. <laughs> Już? Idź. Dobrze, moi drodzy, przepraszam za te perturbacje, nieprzewidziane zdarzenia, no ale co zrobić? Musiałem zadziałać, bo w innym przypadku, gdybym to zbagatelizował, to kurka zapewne zostałaby zagryziona przez któregoś z moich psów. Ale już wracam, siadamy na ławie i gadamy o sprawie, a więc co tutaj zrobić, żeby nie zamarzała woda w poidle, a właściwie w naczyniu podczas mrozów. Takie poidła jak to albo tamto, które tam stoi, są fajne, są plastikowe, fajnie się je myje.
Nie dostają się do nich tak łatwo zanieczyszczenia, ale dzisiejsze poidło, które dzisiaj wam pokażę, które ma nie zamarzać podczas mrozów, będzie musiało wyglądać w ten sposób, a więc zwykłe metalowe naczynie. Ja tutaj mam garnek, on być może jest ciut za wysoki, wolałbym, żeby był niższy, ale niestety nie mam innego pod ręką. Będę potrzebował cztery cegły. To jest tak banalne i tak proste. Ja tutaj żadnej filozofii nie wymyślę. Zobaczcie, muszę to trochę obniżyć. A więc jak widzicie, mam cztery cegły i nie zawaham się ich użyć. Ale muszę je trochę obniżyć, bo już sam garnek jest dość wysoki. Mam nadzieję, kurki, że nie będziecie kopać tutaj. No dobra, zobaczcie, mam tutaj taki wykopany podkop, dołek. Robię to dość na szybko, więc ten poziom gdzieś mi ucieka. Cztery cegły, które posłużą jako podstawa do naszego garnka. A tutaj wewnątrz specjalnie mam taki dołek, o. I do tego dołka włożę co? Znicz! Tak się składa, że zupełnie przypadkiem mam przy sobie znicz. No nie widać ich. Ale słychać, jak one to robią, że lecą w chmurach i wiedzą dokąd. Zupełnie przypadkiem mam przy sobie znicz i nie zawaham się go użyć. Taki znicz, jakich używa się normalnie, na przykład na cmentarzach. On się bardzo długo pali. Potrafi się palić, no nie wiem, zależy od znicza, ale ten czas może sięgnąć nawet więcej niż dobę. Chyba trochę to źle zrobiłem. O, tak będzie lepiej. Robię to tak na szybko, żeby tylko wam pokazać, jaki jest zamysł ogólny. I tutaj stawiamy garnek i nie ma, nie ma siły, żeby to zamarzło. Nawet jak będą mrozy, to ta świeczka będzie się tutaj paliła. Tak to wygląda, moi drodzy. Wiem, że nie pokazałem tutaj żadnej filozofii wielkiej i żadnej Ameryki nie odkryłem. Jestem pewien, że wielu z was znało ten sposób, ale być może znajdzie się chociaż kilka osób, które jeszcze takiego sposobu nie stosowały. Jeśli ten odcinek się podobał, to oczywiście będzie mi miło, jak zostawisz łapkę w górę. Jeśli zostawisz po sobie ślad w postaci komentarza, będzie mi tym bardziej miło. Musicie pamiętać o jednej ważnej rzeczy. Żeby ilość wody dostosować do rodzaju znicza. Bo jeśli znicz będzie dawał zbyt duży płomień, a tej wody będzie zbyt mało, no to ona może się okazać zbyt gorąca dla waszych kurek. Więc po wykonaniu takiego, nazwijmy to, patentu urządzenia, musicie na początku zawsze sprawdzić, monitorować, jak to działa, czy ta woda ma odpowiednią temperaturę. Tutaj u mnie, jak widać, z nadwody unosi się para, ale to nie dlatego, że znicz pod spodem tak grzeje, <laughs> tylko dlatego, że nalewając wodę do garnka, a nalewałem ją w domu, nalałem po prostu ciepłej i dlatego ona w tej chwili paruje. No ale przyjdę tutaj za godzinkę albo dwie i sprawdzę wieczorem, jak będę zamykał kurki na przykład, sprawdzę, jaka jest temperatura tej wody. Oczywiście podczas srogich mrozów temperatura wody zapewne będzie nieco niższa, ale jestem pewien, że znicz, który jest pod spodem, nie pozwoli jej zamarznąć. Żebym nie zapomniał, aby na koniec odcinka odwiedzić jeszcze z kamerą lożę V I P ów i promotorów i podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, ponieważ sponsorem dzisiejszego odcinka jest nikt inny, tylko Billie Jean. Serdecznie Ci dziękuję, Billie Jean, za kartkę, za wsparcie, za ciepłe słowa. To bardzo miłe. Dziękuję serdecznie wszystkim V I P-om i promotorom, którzy znajdują się tutaj pod bacznym okiem pana mecenasa. Dla was, moi drodzy, a w szczególności dla ciebie, Billie Jean. Wielkie, ale to wielkie brawa.
A w tym odcinku ja już Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki. Pingwiny na Antarktydzie, widzów w Australii również oraz na wszelkich innych wyspach ciepłych i zimnych. Mówił do Was Kazik, idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.